Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Wielka przyjemność zawsze spotkania z Markiem i raport z frontu, który Państwo tak bardzo lubią, ale też który, i to czytałem oczywiście Państwa komentarze, tak wzbudza dużo emocji. Dzień dobry, kłaniam się, Marku.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam słuchaczy oraz widzów.
Tak, zachęcam Państwa do tego, żeby kliknąć przycisk subskrybuj. To jest ważne, dlatego żeby ten nasz, nasza audycja docierała do szerszego grona. No i Marku, oddaję Tobie głos ze spojrzeniem na mapę.
No tutaj znowu posługuję się mapą portalu Deep State U A. Tak jak już nieraz podkreślałem, jest to dość konserwatywna strona. Potwierdzają oni postępy obu stron, tylko nanoszą te postępy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mają na to mocne potwierdzenie. I przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten najciekawszy odcinek frontu, gdzie w zasadzie teraz najwięcej się dzieje, choć z drugiej strony, wbrew pozorom nie dochodzi do nas wiele informacji stamtąd, więcej mamy powiedzmy spekulacji albo informacji niepewnych lub wręcz, no niestety, ale też malowania informacji z sufitu. A co się tutaj dzieje? No przede wszystkim, drodzy Państwo, yy, mamy znowu potwierdzenie, że toczą się walki pomiędzy wsią Makariwka a wsiami Staromajorskie i Urożajne. Tutaj na te dwie wsie, nadal kontrolowane przez Rosjan, choć ich północna część ma już być szarą strefą, nadal naciskają w to miejsce Ukraińcy. Udało się potwierdzić, że w rejonie Riwnopila nadal znajdują się Rosjanie. Podkreślę tylko, że wcześniej była taka informacja, jakoby się oni wycofali stamtąd, aby nie znaleźć się w jakimś okrążeniu bądź osaczeniu. No okazuje się, że jednak nie. Rosjanie podejmowali tutaj szereg kontrataków i choć co prawda kontrola tutaj nad tym terenem prawdopodobnie no, nie wygląda do końca tak, jak to tutaj przedstawiono. Wygląda to trochę gorzej dla Rosjan. No niemniej tutaj już podkreślałem, Deep State pod, potwierdza kontrolę nad jakimś terenem tylko i, i tylko i wyłącznie wtedy, kiedy uzyskuje na to potwierdzenie albo od wiarygodnych źródeł, albo materiałem fotograficznym lub filmowym. I to też nie od razu, bo pamiętajmy, że tutaj na tym odcinku e, ogólnie można tak powiedzieć, zaporowsko-wuhłedarskim, Mamy do czynienia z sytuacją, gdzie Ukraińcy mniej więcej wykonują dziennie dwa kroki naprzód i niekiedy też krok do tyłu. I to tego samego dnia. Czyli tutaj musimy się liczyć z tym, że te postępy nie są duże i myślę, że widzowie, którzy oglądali poprzedni odcinek raportu, na który byłem zaproszony, to zrozumieją dlaczego. Chodzi po prostu o to, że przede wszystkim na tym odcinku na południe od Orichowa, Kamiańskiego i Hulajpola, tutaj mamy do czynienia już od razu z linią rozbudowanych umocnień. Dlatego tutaj no, nie należy oczekiwać szybkich postępów. A tutaj sytuacja jest nieco inna, bo tutaj te mocniejsze, większe umocnienia zaczynają się dopiero jakieś kilkaset metrów na południe od linii miasteczka Staromłyniwka. Także tutaj na północ od tej miejscowości mamy do czynienia ze słabszymi umocnieniami, w zasadzie z punkcikami umocnionymi i zarazem tutaj mamy do czynienia z pasem przesłaniania, który właśnie Ukraińcy teraz zdobywają, a Rosjanie z jakiegoś powodu starają się go za wszelką cenę utrzymać. W każdym razie mamy na tym odcinku, poza postępami ukraińskimi na południe od Wołykiej Nowosiłki, mamy również postępy tutaj przede wszystkim w kierunku wsi Robotynę. Bardzo prawdopodobne jest to, że ta strefa niebieska, czyli aktualnie wyzwalana, jest znacznie bliżej tej wioski, tylko właśnie na razie brakuje na to potwierdzenia. Ponadto Ukraińcy bardzo mocno naciskają na te dwie wsie, Piatychatki i Żerebiankę. I są doniesienia o tym, że tutaj w zasadzie przy Piatychatkach i częściowo przy Żerebiance no możemy już w zasadzie mówić o szarej strefie, gdzie Rosjanom jest się bardzo ciężko po prostu utrzymać. Jeszcze dochodzą do nas takie informacje, jakoby w rejonie Hulajpola, a konkretnie pod Dorożnianką, również miała się przesunąć ta szara strefa. Ale też na razie potwierdzenia tego brak. Ponadto pojawiają się też informacja, że Ukraińcy zdołali wypchnąć Rosjan na południe od Wuhłedaru o mniej więcej jakiś kilometr. Przy czym na jednym z profili telegramowych pojawiała się nawet informacja, że jest to nawet ponad kilometr. Tylko tutaj ja bym też uważał, bo są to również informacje bez potwierdzenia w postaci fotografii bądź nagrań. Także na to musimy na dobrą sprawę uważać. Jeżeli chodzi o tą właśnie część Ukrainy o ten odcinek wojny rosyjsko-ukraińskiej, to warto też zaznaczyć, że ukraińskie postępy nie będą też takie szybkie, nawet nie tyle z powodu jakiegoś potężnego oporu rosyjskich żołnierzy, jakiejś wielkiej fachowości z ich strony, jeżeli chodzi o wojowanie, jakiegoś wielkiego morale, bo nawet już Amerykanie, którzy jeszcze niedawno byli trochę sceptyczni co do szans ukraińskich, zaczynają coraz częściej mówić o tym, że rosyjskie morale wygląda na bardzo niskie. Również na tym odcinku, że tutaj właśnie nie widzimy jakiejś takiej wielkiej woli walki, jaka jest z kolei u Ukraińców, nie widzimy takiego ducha bojowego, a nawet pojawiają się takie sygnały, że część rosyjskich żołnierzy nie rozumie, dlaczego się tutaj znajduje. Nie rozumie, jak i dlaczego mają tutaj, w tej części Ukrainy wojować. Dlatego przede wszystkim tutaj Rosjanie starają się postępy ukraińskie hamować w inny sposób. Wiadomo, że wykorzystują swoje umocnienia, prawda? Oni się opierają, ale przede wszystkim potężnym zagrożeniem dla Ukraińców teraz, na tym odcinku frontu, jest minowanie. Musimy pamiętać o tym, że tutaj wzdłuż linii frontu Rosjanie naprawdę bardzo solidnie zaminowali teren. I to było jeszcze przed rozpoczęciem aktywnych działań takich na szerszą skalę przez stronę ukraińską. Teraz Rosjanie bardzo często stosują minowanie zdalne. To już tłumaczę, o co chodzi. Rosjanie przede wszystkim wykorzystują specjalne wyrzutnie do tego, aby minować teren na odległość. Wystrzeliwują rakiety, z których każda zostawia powiedzmy około dziewięciu min i choć te minowanie jest na dobrą sprawę chaotyczne, to wbrew pozorom to wcale jakoś mocno nie poprawia sytuacji ukraińskiej. Raz, że tych min jest sporo, to druga sprawa jest taka, że nawet to minowanie chaotyczne wydawałoby się, że no, takie, które nie powinno stanowić jakiegoś większego dla Ukraińców zagrożenia, w istocie też jest problemem, bo można niekiedy się natknąć na te miny no, w naprawdę niekiedy nieoczekiwanym miejscu. Także z tym naprawdę jest ogromny problem i Ukraińcy starają się wykorzystywać naprawdę różne metody, żeby jakoś się z tym mankamentem, no tak trochę może i bagatelizując, ale Tutaj używając tego słowa, ja naprawdę nie chcę tego robić, ale no, z tym mankamentem próbują jakoś walczyć i nie jest to zadanie naprawdę lekkie. Ponadto pan Marek Meissner pisał dzisiaj na Twitterze, na swoim koncie, że Ukraińcy zaczynają też mieć problemy z wodą zdatną do picia. Tutaj zaczynają się nasilać też skutki i to nawet właśnie na tym odcinku zaporowsko-wuhłedarskim i nawet na odcinku donieckim, chociażby pod Awdijiwką, zaczynają się problemy z dostępem do czystej wody. A mamy lato i te lato prawdopodobnie będzie bardzo gorące. Także będzie z tym potężny problem. Ukraińcy muszą się na to jakoś szykować. Tutaj pewien wpływ ma chociażby to, że woda w tym zbiorniku, który się zaczyna mniej więcej pod Zaporożem, a miał się kończyć właśnie tutaj, przy zniszczonej już tamie pod Nową Kachowką. Tutaj ten, drodzy Państwo, zbiornik wodny oczywiście, no jego poziom wody zaczął spadać. Zaczęły się pojawiać jakieś nawet na horyzoncie stare wyspy, pamiętające jeszcze szesnasto- i siedemnastowieczne dzieje kozackie, chociażby pojawiła się na horyzoncie, tutaj nawet, to jest taka ciekawostka dla historyków, wyspa, na której zbudowano pierwszą sicz kozacką, to żeby było tak ciekawiej. I w każdym razie ten spadek poziomu wody, on daje o sobie właśnie też znać właśnie w tym tutaj rejonie. To jest naprawdę ogromny problem. No już pomijam to, że już w obwodzie chersońskim pojawia się też problem z tym, że ta woda jest też no po prostu zatruta. To jest naprawdę ogromny problem, bo pozmywało też ciała niestety ludzkie, zwierzęce, na dodatek woda dotarła na cmentarze, także niestety, ale spełnił się ten najgorszy scenariusz, jeżeli chodzi o wysadzenie tamy w Nowej Kachowce. Ale dobrze, wróćmy tutaj już do tych kwestii stricte militarnych. Także jeżeli chodzi o odcinek ten y, południowy, czyli zaporowsko-wuhłedarski, tutaj walki się toczą. Y, Ukraińcy odnoszą pewne postępy, ale do przełomu y, jeszcze musimy poczekać. To jeszcze nie jest przełom, choć postępy pewne są. Y, jeżeli chodzi o odcinek doniecki, no to tutaj ciekawostka. Otóż Ukraińcy odnieśli trochę sukcesu w walkach o Marinkę.
Rosjanom zupełnie się coś tutaj nie wiedzie. Od naprawdę bardzo długiego czasu atakują zachodnią część Marinki. Nie mogą zdobyć tego ostatniego skrawka tego miasteczka, no, byłego miasteczka, teraz to już są ruiny, które bardziej przypominają krajobraz po wybuchu bomby atomowej. I w każdym razie Ukraińcy sami zaczęli przechodzić na odcinku tym tutaj w Marince do kontrataków i w wyniku tych kontrataków przesunęli szarą strefę, czyli tą ziemię niczyją, do centralnej części miasteczka. Rosjanie wykonują niekiedy nawet kilkanaście ataków dziennie na tym terenie już niezabudowanym, terenie ruinnym. No i co ciekawe, niewiele im z tego wychodzi. Walki toczą się również o Awdijiwkę i tutaj bardzo ciekawe jest to, że na południowy zachód od Awdijiwki Ukraińcy osiągnęli już pewne postępy pod Wodianym i Opytnym. Tutaj chodzi prawdopodobnie o zdobycie okopów, umocnień, jakie Rosjanie mieli właśnie na północ od obu tych wiosek. Także to bardzo tutaj poprawia sytuację obrońców tego miasta. No i rzecz jasna przechodzimy do Bachmutu. Tutaj mamy do czynienia trochę z podobną sytuacją, jaka jest na południu teraz. Czyli Ukraińcy wykonują dwa kroki w tył, przepraszam, dwa kroki do przodu i jeden krok w tył. Tak wygląda ta tutaj sytuacja, ponieważ Rosjanie też próbują przeprowadzać swoje kontrataki, niekiedy mniej lub bardziej rozpaczliwe, ale Ukraińcy, no można potwierdzić, stoją pod samą Kliszczyjówką i to prawdopodobnie mają pod swoją kontrolą wzgórza, ale no, Rosjanie dosyłają tutaj rezerwy i starają się za wszelką cenę tą wioskę utrzymać. Podobnie jest z Berchiwką, w której Ukraińcy prawdopodobnie już albo są, albo są pod samą wioską. Ukraińcy się również mieli zbliżyć pod samo Jahidne, ale Rosjanie nadal uparcie bronią ruin obu wiosek. No, troszeczkę inaczej jest przy Dubowa-Wasyliwce. Tutaj prawdopodobnie linia frontu przechodzi tak mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Orichowo-Wasyliwką i Hryhoriwką, a właśnie tą wioską. Także tutaj Rosjanie się jeszcze też trochę trzymają. I tutaj ciekawostka. Rosjanie próbowali ostatnio atakować na wsie Rozdoliwka, Wesełe, nawet w kierunku Wyimki. Naciskają też dość mocno na Biłohoriwkę i ponoć mają osiągać, przynajmniej pod Biłohoriwką, jakieś niewielkie sukcesy, zbliżając się powoli do tej wioski. Czy ma to jednak jakiś ogromny wpływ na sytuację? Prawdopodobnie nie. Chodzi o to, że Ukraińcy sami też zaczęli chociażby spod wsi Wesełe przeprowadzać swoje kontrataki w kierunku Jakowliwki.
Można powiedzieć, że wioski, od której w zasadzie zimą zaczęło się te takie wielkie rosyjskie uderzenie w kierunku Sołedaru. Kiedy tylko Jakowliwka padła, no to wtedy już można powiedzieć, że niczym reakcja domina sytuacja Sołedaru zaczęła się pogarszać. I teraz Ukraińcy zaczęli wykonywać jakieś ruchy właśnie w kierunku Jakowliwki, aczkolwiek no niestety, ale do jakiegoś wielkiego przełamania tutaj nie doszło. Ciekawie jest za to w samym Bachmucie. W Bachmucie Ukraińcy utrzymują tutaj ten południowo-zachodni skrawek ruin i prawdopodobnie szara strefa miasta obejmuje tutaj nieco większy teren. Rosjanie mają problem w tym, aby się tam utrzymać, ponieważ no, Ukraińcy, można powiedzieć, że mają ich jak na dłoni. Obserwują tutaj zachodnią część miasta, a tylko podkreślę, że tutaj znaczna część miasta jest naprawdę przerobiona na ruiny i Ukraińcy mają ogromne możliwości w zakresie obserwacji tego terenu, tak z dronów, jak i ze wzgórz na zachód od Bachmutu. Wykorzystują to, ostrzeliwują Rosjan, utrudniają im możliwość koncentracji, okopania się i zarazem Ukraińcy prowadzą na tym terenie niczyim, w tej szarej strefie podejmują różne działania podjazdowe, szarpią przeciwnika, niepokoją go. Aczkolwiek do jakiegoś takiego wielkiego uderzenia na terenie Bachmutu, no to raczej musimy jeszcze poczekać.
Mark?
Jeszcze może tylko dodam jedną, jeszcze tylko na koniec może jedną rzecz.
Tak, tak, <laughs> jasne.
Pojawiały się niedawno doniesienia, jakoby bliski współpracownik Kadyrowa Adam Delimchanow, o ile dobrze pamiętam, miał zginąć w Primorsku. Tutaj, drodzy Państwo, jest Primorsk nad Morzem Azowskim. Jego miejsce pobytu mieli wydać, co ciekawe, jakoby Wagnerowcy. Nie wiemy, ile jest w tym prawdy. I z drugiej strony nie wiemy, co się z tą postacią stało. Nie wiemy, w zasadzie na razie możemy ją uznać za zaginioną, aczkolwiek, no, szczerze mówiąc, dla mnie wydaje się to trochę dziwne, że ostatnio Rosjanie tak potwierdzają fakty albo zaginięcia, albo śmierci niektórych swoich oficerów. Więc no, ja bym tutaj był trochę ostrożny. Pamiętacie zapewne Państwo, jak wspominałem o śmierci szefa sztabu trzydziestej piątej Armii, która walczy tutaj na południu, prawda? Rosjanie sami to podali.
Tutaj jeszcze w Kreminnej parę dni temu doszło do kolejnej ciekawej sytuacji. Ponoć gdzieś tutaj pod Kreminną, czy nawet w, jeszcze w obrębie administracyjnym miasta, no, ogłoszono apel żołnierzy miejscowej rosyjskiej załogi, która miała oczekiwać na przyjazd generała dowodzącego dwudziestą Armią, Suraba Achmedowa, o ile dobrze pamiętam. I tutaj mamy też różne wersje wydarzeń. O ile na pewno doszło do ukraińskiego ostrzału na miejsce koncentracji żołnierzy rosyjskich, no to pytanie, czy na pewno ostrzelano to miejsce z apelem. Choć z drugiej strony jest właśnie taka historia, że ci żołnierze czekali na tym apelu aż dwie godziny, aż w końcu generał Achmedow przyjedzie. Jedna wersja jest taka, że nie zdążył przyjechać i już ich tutaj potraktowano himarsami. Inna wersja jest taka, że ledwo przyjechał na apel i to miejsce właśnie Ukraińcy ostrzelali, rzekomo również porażając tego generała. Nawet pojawiły się tezy takie, znaczy tezy, wiadomości, jakoby tenże generał miał zginąć, ale no tutaj uprzedzam, żebyśmy jednak poczekali na jakieś potwierdzenie. No niemniej jednak tutaj taka informacja jest ciekawa, że Ukraińcy dokonują teraz bardzo wielu takich ataków, nie tylko właśnie na miejsca koncentracji, ale również na punkty dowodzenia. I tutaj taka też ciekawa rzecz. Marcin Ogdowski sugeruje, że chodzi o to, że Ukraińcy wykorzystują wywiad radioelektroniczny i po prostu starają się ustalić, zapewne również przy wsparciu partnerów zachodnich, gdzie jest dokonywanych dużo takich połączeń radioelektrycznych i po prostu namierzają takie punkty, które wydają im się podejrzane i je ostrzeliwują. W nadziei na to, że tam jest właśnie jakiś punkt i będzie można zniszczyć jakiś sztab, utłuc tylu rosyjskich oficerów sztabowych, ilu się tylko da. Także to są takie ciekawostki, ale właśnie ja bym jeszcze przestrzegał przed zbyt szybką radością, otwieraniem szampana. Lepiej jeszcze poczekać na jakieś potwierdzenia. I tutaj bym podobnie traktował te niektóre doniesienia telegramowe, również te ukraińskie, o tym, że rzekomo są dokonywane jakieś wielkie sukcesy, o takich gigantycznych stratach po obu stronach. Tutaj naprawdę bym te wszystkie doniesienia sugerujące, że na przykład front już dochodzi nawet za Robotynę, gdzieś tutaj na przykład pod Nowoprokopiwkę czy Ilczenkowe. Tutaj ja bym naprawdę uważał na tego typu doniesienia. Jakby piękne nie były, lepiej jest podchodzić do tego ostrożnie i faktycznie poczekać najpierw na to, żeby się pojawiły chociażby zdjęcia bądź nagrania z takiego Robotynego, prawda? Także lepiej poczekajmy na to.
Marku, pozostaje mi zatem podziękować za kolejny raport z frontu. Państwu dziękuję za odsłuchanie, za oglądanie też w wersji z mapą. Kłaniam się, do usłyszenia.
Ja również kłaniam się, pozdrawiam serdecznie wszystkich. Udanego weekendu.